Telewizja kłamie, hasło znane jest od dawna, ale chciałabym tutaj uspokoić widzów, żeby się nie bali, że nasz spektakl jest osadzony w jakichś politycznych realiach. Absolutnie. Oczywiście jest on osadzony w realiach rzeczywistości, która nas otacza. Mamy prezenterów, którzy się kojarzą widzom z telewizji, czyli mamy Krzysztofa Wybisza, mamy Marcina Prochopa, ale nie są to parodie, to jest bardziej takie odniesienie do tego, żeby widz wiedział, w jakiej stacji jest, bo w naszym spektaklu prezentujemy 4 stacje: TVN, Polsat, TVP i Telewizję Trwam, która cieszy się zawsze absolutnie wielkim powodzeniem. A dlaczego tak mówię? Bo w spektaklu w dwóch miejscach widzowie decydują, co oglądają. To znaczy mają jakby swoistego pilota, który głosują na to, jaki program w jakiej stacji obejrzą. Więc myślę, że to jest bardzo ciekawa propozycja i nie widziałam takiego spektaklu. Jest to spektakl tak zwany interaktywny, że widz jest jakby wciągnięty w bezpieczny sposób, ale w całość sztuki. U mnie ostatnio telewizor jest wyłączony, przestałam oglądać stacje telewizyjne. Też chyba przez to właśnie, bo widzowi staramy się w naszym spektaklu powiedzieć, troszkę mu otworzyć oczy, że jednak telewizja jest jakąś tam sztuką manipulacji i stąd ten tytuł. Więc chyba sama po prostu nie chcę <laughs> być manipulowana i też przede wszystkim telewizja to emocje i jeżeli człowiek pragnie wyciszenia w swoim życiu, to powinien od telewizji troszeczkę odpocząć i ja jestem na tym etapie, że odpoczywam. Oczywiście oglądam filmy i seriale na platformach, ale kiedyś TVN24 było non-stop u mnie włączone, teraz jest wyłączony telewizor. Dla spokoju ducha, tak. Oczywiście czytam informacje w internecie i tak dalej, ale nie ma tego emocjonalnego przekazu i ładunku, który w ciężkich i trudnych czasach potrafi człowieka za bardzo rozwibrować.